Ewangelia według świętego Marka przytacza nam zapowiedź Jezusa, że przyjdzie taki czas, kiedy On swój wybrany Kościół zbierze ze wszystkich stron tego świata. Ta zapowiedź pokazuje nam też charakter obecnego Kościoła. Jest rozproszony, a jednocześnie powołany do bycia w jedności w Chrystusie. I dziś jest specjalny czas, aby być w jedności z tymi, którzy niosą ciężar głoszenia Ewangelii i codziennego przyznawania się do Chrystusa. Zapraszam, abyśmy wspólnie słuchając ich świadectw, zjednoczyli się razem w wołaniu do Boga za nimi, w jednym miejscu o jednym czasie. Zapraszam do Hali Expo w Łodzi 8 listopada 2025 roku. Bądźmy tam razem.
Ale co zrobić, żeby być na tym wydarzeniu? Wystarczy, że wejdziesz na naszą stronę lub klikniesz w ten link, aby się zarejestrować.
Zapamiętaj tę datę. 8 listopada, Dzień Open Doors, Expo Łódź. Do zobaczenia.